I siema siemaneczko, z tej strony Vinder Pro, no na Robloxie yy, Lawn Mowing Simulator. Gramy dzisiaj w symulator koszenia trawy? Coś takiego? Okej. Gramy dzisiaj chyba w symulator koszenia trawy. Nie jestem pewien, to chyba o to w tym chodzi. Ty no! Ale fajnie co jest zrobione. Ile? Co, co, co jest? Tylko że tutaj pewnie wszystko kosztuje po jakieś dwieście tysięcy milionów, nie? Movers to są kosiarki. Ile, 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 ile? dziewięćset. dziewięć stówek. Plus osiem. A to jest to. Tier. T I R. Tier. Bag. Speed. Range. Tier. Bag. dwa K. dwa K. dwa K jest potrzebne. Okej. Łowimy, łowimy. Yy, kosimy. Skoszona trawa. Cyk, koszymy, kosimy, skoszona trawka kolejna. O, ej, mam pomysł, ty, jak oni to robią. Robimy to tak. Patrzcie, cyk, cyk i skoszone wszystko wokół. dwieście I Q. Cyk, stoimy w miejscu, do przodu trochę. I cyk wokół i skoszone. Cyk. Ej, to działa. No, ale trochę słaby ten pomysł jest. Gdzie ja idę? Gdzie ja idę, się pytam. Dwa K. Ile, czekaj, ile ja tego już mam? Ja przed chwilą miałem sto. Ja przed... Okej, teraz tego trochę będę kosił. A te kwiatki też coś dają w ogóle, X D. Myślę, że te kwiatki są tylko zdoby. Ty, to jest dwieście I Q, a to jest akurat spoko pomysł, żeby tak robić, nie? No zbieramy te kwiatki, nie wiem co to daje nawet. Pierwszy raz gram w ten symulator w ogóle, nie? To jest jak każdy taki symulator, że coś łazisz i zbierasz. No trochę lagi są. Ale zaraz, zaraz. Ile to teraz tak? Ja, ja to bym kupił i kupujemy, buy. I że dostaję więcej niby, okej. Okej, spoko. trzynaście ka już to dobra. Tier, cyk, speed, upgrade.
Ej, no rzeczywiście jestem szybszy. Przyzn- e, co się stało, że ja tak nagle dostałem wszystko? To jest trzynaście ka. Ale zaraz. To tutaj coś trzeba kupić. Dobra, to już jest też trzynaście ka. Co jest ta mapa? Co to? Co to jest ta mapa? X D. Ale te chyba to te kwiatki coś dają. Nie, ja po prostu mega szybko koszę. Dużo trawki koszę. Cyk, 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 cyk. Um, jak zdobędę trzynaście ka, czyli jeszcze jedna sobie tak skoszenie trawy, to będę miał wtedy na ulepszenie nie kosiarki chyba nawet. Na kosiarki nie. Ulepszenie sześć tysięcy. Dobra, zobaczę jak szybko mi się to zapełni. Już mam tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące, pięć tysięcy, sześć tysięcy. Ja pierdzielę, jak to szybko się zapełnia. I zaraz kupimy sobie nową kosiarkę. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Koszymy, kosimy, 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 kosimy. No w pięć minut, no w cztery minuty tak najdokładniej. cztery minuty i dwadzieścia sekund, cztery minuty. No cztery i pół minuty tak najdokładniej, najdokładniej. Jak jest buy all? O co chodzi w buy all? Że wszystko, co mogę do tej... Skip tier. dziewiętnaście robuxów, trochę słabe to jest, ale dobra. Teraz jeszcze więcej dostaję trawy, nie? Zaskoczenie, no tak to działa właśnie. I libertę na to zrobić. I, a co, czekaj, co jest? Ale zaraz. Ticket per Steel sto plus. Aha, czyli muszę mieć jakieś takie coś. No może nawet dalej. Muszę mieć coś koło tego, żeby zdobyć Liberfa. Rebirfa. A ona jest taki najszybszy na serwerze przecież, no. Ty, no tak a propos szybkości, to ja sobie chyba szybkość dokupię. Za trzynaście ka. A, to jest zasięg jeszcze. I następna kosztuje trzydzieści jeden ka. I jak ta szybkość teraz działa? Cyk, cyk. Nie, nie, teraz nie koszę. Muszę skosić kwiatuszki. Bo kwiatuszki coś chyba dają. Nie wiem, co to daje tak dokładnie, ale... Dobra, wydaje mi się, że te jajka można kupować za ten. Pety. Pety się kupuje za to. Pety się kupuje za to, no sto procent. Za te kwiatki. Nie? No to po co są te... O! Są pety.
Cyk, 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 cyk. Kosimy, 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 kosimy. Jeśli będziecie chcieli więcej tego symulatora, no to poprosiłbym, nawet może być dwanaście łapek w górę. O jedną łapkę więcej niż w poprzednim odcinku z Fortnite'a, gdzie mówiłem jak poradnik, jak szybko wbijać level. Ale szybko uzbieram ten hajs. Ile ta kosiarka? To kosztuje zawsze tyle samo. I teraz chyba kupię sobie speeda. A lepiej w sumie nie. Najlepiej to sobie kupię tego. Kupię sobie... No pojemność, no, bo tak będzie najlepiej. trzynaście... czternaście tysięcy, no. Pojemność to jest trochę dużo. Już połowę zapełniłem, już tyle, już tyle i zapełniłem. Szybko strasznie tu zapełnia, chociaż chyba to działa tak, że dosłownie taki jeden, jeden malusi kawałeczek trawki to jest jeden ten kwiatek. A mógłbym to skosić? Nie, nie mógłbym tego skosić. Dobrze, okej. dwadzieścia osiem ka już mam znowu, no co jest? Gość jest jakiś wolny, to widać, że jestem szybszy od razu, nie? Jestem szybszy, co nie? Albo gość ma jakieś lagi. Albo ja mam lagi. Coś mi wszystko dobrze łazi i chodzi, więc ja raczej lagów nie mam. Może za jakieś trzy odcinki z tego będę miał Liberfa, albo może nawet w następnym. Okej, nie, nie kupuję kosiarki. Kupuję sobie speeda. O, ja już jestem o wiele szybszy, no przecież to widać, nie? Tak się powinno kosić trawę w realu. Czyli rozumiem, że jak my kosimy trawę sobie, nie? To znaczy, że ona odrasta w siedem sekund i takich kawałeczków jakieś siedem sekund zapełniamy, takich kawałeczków jakieś dziesięć sekund zapełniamy całą kosiarkę dziesięcioma tysiącami trawy. Okej. A co to jest za dziwne coś w ogóle? What is this? Jakiś plus to jest za ponad sześćdziesiąty drugi. No, że ty to w sumie, gdyby teraz tak zbierać narzędzia jednak, ale trochę opóźnioną grę mam. Gdyby jednak zbierać narzędzia, te kosiarki, to może lepiej zbierać kosiarki, bo wtedy będę odblokowywał to. I już widać, że o wiele szybciej zbieram, nie?
Dobrze, że tak szybko sobie też kupiłem trochę, bo... Dawaj kwiatka, kwiatek. No oczywiście zabrakowało, zabrakło jakiegoś... jakiejś sekundy? Ale jak to się kosi? Tego się skosić nie da przecież nawet. O, da się. Tylko to trzeba właśnie chyba tak zrobić. I skosiłem ten kwiatek? Skosiłem! Wow! Skosiłem kwiatka! X D. Ty tam te pety kosztowały z tego co miałem sto tysięcy, ale... Dobra, idziemy kupić teraz następną kosiarkę, chyba mogę. Tak, mogę. Nie wiem, jak działa zasada buy all, że na pewno kup wszystko, ale... Jak kup wszystko, jak ja... Jak za każdym razem tylko jeden ten można mieć. Mhm. Ile następna kosiarka tak w ogóle kosztuje? sto trzydzieści siedem ka. No to trochę to potrwa. Dobra, ten czerwony kwiatek jest jakiś pewnie ultra V I P. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale ja go nie skoszę przecież, bo mi już się kończy. Oczywiście. Czyli jakbym przyszedł tak i zacząłbym kopać stąd, kosić stąd, to mógłbym go dogonić. Mógłbym go wtedy skosić. I nie skosiłem go. Skosiłem go! I to nic mi nie dało tak naprawdę. To dało mi jakieś trzy kwiatki. Cyk, cyk, sel, sil, sil. Mhm. Pewnie słyszycie, jak nawalam w tą klawiaturę. Sil. No okej. Mam już te sto ka i kupujemy następną kosiarę. Aha, i braku... brakuje oczywiście, jasne, że tak. A ten czerwony kwiatek to rośnie cały czas. Co jest nie tak z tym kwiatkiem? Okej. Cyk, cyk, kup. Zdążyłem to kupić. Elite, elite. To jest elitarny, jakiś, jakaś elitarna kosiarka. X D. Elitarna kosiarka. Ile kosztuje następne ulepszenie? To dwadzieścia siedem tysięcy sześćdziesiąt k. Mhm. No to zbieramy to. Bo ja chcę mieć więcej, mu chcę mieć, móc zbierać więcej chcę. Okej, już prawie. Jeśli to jest ostatnie moje skoszenie, że tak powiem. No, gram już dwanaście minut i mam szóstą kosiarkę. To jakoś super chyba ultra nie jest. Mam to. Co to jest jakiś hajco?
Aha. Aha, okej, dobra. Rozumiem. Dostałem sto tak sobie, o, o tak. Tak po prostu. Dobra. I mogę kupić następne. Mogę już prawie pięćdziesiąt tysięcy zbierać, tylko ja i tak to szybko zapełnię. No zbierz ten czerwony kwiatek. Ale mi się dużo gier teraz tak z Robloxa przypomniało. Buga Buga i inne. Co on robi? Co on robi w ogóle? Co to miało być? No w sumie ty. Gdyby tak zrobić, to ta trawa się cały czas jakby powiększa. Cały czas się jakby respi. Co siedem sekund i tak chyba w realu oczywiście nie ma. Okej. Następna kosiarka kosztuje dwieście tysięcy. I kupimy sobie speed. I kupimy sobie to. I kupimy sobie jeszcze raz to. I teraz długość mojej kosiarki jest taka długa, że nie wiem co. A to chyba nawet jest grubość, żeby więcej tego zbierać. Ej, a da się zrobić strzałkę? Zrobiłbym strzałkę, jak się da. I teraz ten. Tylko to tak nie zrobimy. Cyk, cyk, cyk do przodu. Aha, bo to od razu rośnie. No to nie jest strzałka chyba. Si. Dobra, kupię jeszcze tam to jedno narzędzie. I to chyba na tyle już będzie z dzisiejszego odcinka. Tylko jeszcze kupimy sobie to narzędzie. Troszkę jeszcze pokoszę. No, to ja przez ten czas, jak będę już kosił, dziękuję wszystkim, którzy nie pominęli tego odcinka do tego momentu, za oglądanie. Jeszcze tylko zobaczę, jak to szybko kosi i przez ten czas właśnie, no, no szybko. Taki to jest jakiś ultra. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Tryb nazywa się, jak widzieliście chyba na początku, jak już coś, to sobie przywincie do początku. Ja bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku z Robloxa, Fortnite'a, Minecrafta. Minecraft może będzie w następnym odcinku, jak zostawicie piętnaście łapek. Dobra, niech będzie siedemnaście łapek. Jak zostawicie siedemnaście łapek, nas-, następny odcinek będzie z Minecrafta. No, no, przez ten czas nawet chyba zdążę jeszcze kolejny wrzucić. Do widzenia. Pa, pa!